Moi kochani, witajcie bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brod, a to jest Piotruś Królik Pamiętniczek, czyli jak dobrze pamiętacie, gierki składające się z obrazków, które musimy do siebie dopasować. Mamy na początek 6 obrazków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i spróbujemy teraz dopasować. O proszę, za pierwszym razem mi się udało. Cieszę się niezmiernie. Piotruś Królik, właśnie to jest gierka. O, Piotruś Królik, jak widzicie, tu jest ten napis. No i jak widzicie, też udało nam się pierwszą gierkę rozegrać. Następny obrazek, tym razem jest tutaj 8 obrazków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze, postarajmy się tutaj dopasować wszystko, kochani. Tutaj pierwsza para jest ułożona, jest kaczuszka, czy to jest gęś chyba, kochani. No dobrze, tu mamy napis. No i spróbujmy tutaj ułożyć to wszystko. Bardzo ładnie jest, udało się. Przejdźmy w takim razie do kolejnego obrazka. Następny obrazek jest już tutaj 3, 6, 9, 12 obrazków, które musimy do siebie dopasować. To też szukamy. O proszę, gąskę już tutaj znalazłem, moi kochani, albo kaczuszkę. Zobaczymy. O, i tutaj jest króliczek kolejny. No i teraz tutaj będzie napis. Bardzo fajnie nam to idzie, dość spokojnie. Słuchajcie, dość nam udaje się trafić tutaj te obrazki. No i proszę, i teraz przejdziemy do etapu jeszcze trudniejszego, albo i nie. Jeszcze nie ma zbyt wiele obrazków, ale tutaj, jak zauważyliście, jest też króliczek. No i szukamy, słuchajcie, szukamy tutaj dalej. Tutaj na pewno te obrazki znaleźliśmy. Ok, lisek, tutaj jest lisek. Tutaj jest rodzinka zajączków, króliczków. Ok, udało się znaleźć ten obrazek. Tutaj jest jakiś króliczek kolejny. No i proszę bardzo, jak nam to super, świetnie idzie. Kolejny obrazek, zobaczmy. Tutaj, tutaj. Dobrze, to już zapamiętałem, że tutaj, popatrzcie, jak super nam świetnie to idzie. No i teraz kolejne obrazki musimy znaleźć. Dobrze, tak żeby zapamiętać to. O, proszę, w ten sposób. Tutaj jest lisek, no i jest rodzinka. Piotruś Królik, to jest fajna bajeczka, polecam wam ją oczywiście wszystkim. No i teraz spróbujmy to zrobić jak najszybciej. Tutaj jest para, tutaj jest para i tutaj jest para. Tu się nam udało, słuchajcie, elegancko. Jest też lisek, jest tak. Bardzo szybko to odsłoniliśmy, kochani. Spróbujmy jeszcze raz w ten sposób, jak najszybciej. Chyba nam się uda, słuchajcie. Chyba nam się uda, moi kochani, chyba nam się uda. Proszę, proszę, jak bardzo szybko odsłoniliśmy kolejne obrazki. Moi drodzy, dziękuję wam za uwagę. To by było tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, pa, pa. Trzymajcie się, cześć.